Dobra. Ja pierdzielę, dobra, ale mamy go chyba. Dobra, łapy, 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 typie, łapy, łapki. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj kolejne przygody w BeamNG Drive z samochodami. Na mniejszej mapce, ale jakże, jakże ładnej i na takiej, w której ten oto gość, proszę państwa, okazało się, że jest to zagubiony syn właściciela stacji benzynowej, wielkiej sieci stacji benzynowej. I gość stwierdził, dobra, podjeżdżam panie na stację swoim nowym merolkiem i se będę tutaj trząsł wszystkim. Oczywiście chodzi o stację benzynową Note Online, żeby nie było. Biało-czerwona, nie? Barwa. No widzicie, o patrzcie ile tutaj trzeba płacić. Kurczę, drogo chyba. No i powiedzmy, że policja musiała podjechać, sprawdzić wiarygodność tej persony i sprawdzić, czy nic na pewno się z nią nie dzieje, bo wiecie, no ludzie w społeczeństwie są trochę zdenerwowani na, na takich e, ludzi związanych z e, petrochemią i z innymi rzeczami. Także dobra, e, tyle słowem wstępu. Zobaczymy, jak pan e, będzie tutaj merolkiem uciekał. Oczywiście ten gość ma swojego kierowcę, więc wiecie, on tam se siedzi z tyłu, a kierowca nadupca samochodem. No i co, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Zostawcie też subika, wpadnijcie na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Let's go! Dobra, kurde, Stefan, uciekaj tym samochodem! Ja pierdzielę, się policja dowaliła do nas. Halo, ale mój ta-, ale mój tata, mój tata zarządza całą tą firmą. Dlaczego policja chce mnie zaatakować? Co jest? Co jest? Kurde, te wszystkie złamane przepisy, ale, ale mój tato, mój tato zarządza największą w BeamNG Drive siecią stacji paliw. Co jest? Co wy robicie w ogóle? Ale mój tata to, że się krzyknie raz na jakiś czas jakimiś przekleństwami, to wiecie, on ma tego... E, są turety takie, tak zwane w Lidze Legend. Ale czasem ma, ale czasem nie ma, no, zależy jak wygodnie, nie? Także ten, kurczę, rozwalony ten, ten merolek z przodu już, ale jeszcze jedzie. Ty, a te takie merolki, widziałem wczoraj takie porównanie właśnie takiego merolka, że jest y, u Amerykańców pokazany taki merolek, który idzie na lawetę, wiecie, rozwalony. Później ktoś go sprowadza do Polski, naprawy, panie, nówka sztuka, nieśmigana. Dobra, ten policjant mnie jeszcze goni, czy nie? Bo ja nie wiem, czy mam wpisać sobie remis do kajecika. Bo w teorii ten Merol coś tam jedzie, nie? No, ale w dłuższej ucieczce to on nie ma szans. Pytanie jednak brzmi, czy policjant jest w stanie mnie ścigać jakkolwiek. Chociaż myślę, że po tym pierwszym rozbiciu mogę dać punkcik dla policji od razu.
Dobra, taki tutaj trik robię, gościu. Uciekamy, cyk. Dobra, mam dobrego kierowcę, typie. Uciekamy, proszę bardzo. Dobry kierowca, prawidłowy driver. Dobra. Oj, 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 oj. Ty, ale w sumie ten Merol jest większy, no. Ale nie chcemy chyba mieć jeszcze na głowie próby ataku na policję. Dobra, próby nie będziemy mieli, będziemy mieli atak po prostu. Na, na policję. Jaka próba, panie? Kurczę, ten Merol się wydupia szybko, mam wrażenie. Co to jest w ogóle za Merol? O właśnie, to, to pytanie, najważniejsze pytanie jeszcze nie padło. Co to jest w ogóle za Merol? Co to jest za samochodzik? A dobra, wyciągnijmy to spod samochodu i może będzie lepiej działał. Okej, coś jest z nim nie tak. Tak działa, jakby chciał, ale nie mógł, nie? Do końca teraz ten Mercedes. Sprawdźmy w środku. Ej, czy policja mnie ściga jeszcze? Coś słyszałem z tyłu. O kurczę, tak, policja jeszcze jest. Ja myślałem, że mam ich z głowy już. Tak po prawdzie. Mam wrażenie, że policja się rozwala tak samo szybko jak ja w, na ten moment. Ty, ale przyspieszyliśmy. Oj. Dobra, nieważne. Nieważne, proszę państwa. Dobra, ucieczka, szybka. Szybka ucieczka. Dobra, Dwayne. Dwayne ma, ma kierowca. Let's go. Lecimy stąd. Uciekamy szybciutko. Zanim policja się do nas dowali. O, i policja zaliczyła słupa. No i proszę bardzo, kierowca zawodowy Dwayne po prostu wie, jak uciec z policji. Ty, a ciekawe, czy tak jest, że naprawdę jak jest jakiś młody oligarcha, syn młodego jakiegoś oligarchy, nie? I on jeździ takim Merolem albo ma, ma właśnie takiego kierowcę, nie? To myślisz, że taki kierowca to jest jak na filmach, czy na jakichś tych, czy jak w BeamNG Drive? Czy że bierze, dosłownie ucieka, nie? Ma jakiś dostęp do innych rzeczy, jeszcze technologii. Czy po prostu sięgają do portfela, mówią: gościu, masz te dziesięć tysięcy i nara, i spadaj, leszczu. Ciekawe, jak oni do policji mówią. Jak myślicie, uciekają przed nią, czy po prostu dają łapówki? <laughs> W sensie w teorii istnieje trzecia opcja, że wiecie, że prawo jest równe dla wszystkich, ale mam wrażenie, że, że nie bardzo. E, Okej.
Dobra, i uciekamy. Proszę bardzo. Czy jest za nami y, pan policjant? Jak nie ma, to punkcik dla mnie. Nawet mimo tego. Nie, no policja się już dawno rozbiła. Dobra, let's go. Kurczę, ten policjant mnie goni szybko, dosyć. Dobra, teraz na spokojnie. Ja nie wiem, o co chodzi panu policjantowi. Ale żeśmy go skosili. O kurczę, panie, żeś w kościółek wjechał. Mądry ty jesteś gościu, czy, czy nie bardzo? W ogóle ten przód. Pierwsze, co spada w tym merolku, to jest dosłownie przedni zderzak. Faktycznie, nie? To jest pierwsza rzecz, która za każdym razem spada. Tak po prawdzie. Ale cichutko chodzi, nie? Ten merol, to też jest takie... W sumie, no fajnie, fa fajny taki merolek. Chociaż wolałbym jakiś inny samochód, jakiegoś suwika albo... albo hatchbacka jakiegoś. Jak już wielokrotnie mówiłem, proszę państwa, nie jestem fanem sedanów. Dobra, czy, a czy pan policjant gdzieś się ruszył, czy już uznajemy też moje piorunujące zwycięstwo jako tego, jako kierowcy tego samochodu? Yy, co tutaj w ogóle jest? Czekajcie, ja bym chciał w ogóle zobaczyć, co jest w środku tego samochodu przy okazji. Mam wrażenie, że, że ładnie to wygląda. Mhm, czekajcie. Kurde, patrzcie na to, w ogóle w zagłówkach jakieś e, tableciki. Tutaj co jest? Klima, która po prostu sobie leci, ustawiona na dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. Automatyczne okna, ale to co? Jakie okna? Czemu są cztery przyciski? Cztery okna otwieramy? Co jest? Eee, tutaj jakiś rozdzielnik po prostu, żeby było wygodnie. Ty, ale w sumie dzięki temu to są dwa miejsca praktycznie, nie? Tylko z tyłu. Nie ma dodatkowego miejsca. Tutaj pewnie jakieś wnęki jeszcze na, na rzeczy. Jak bagażnik. Bagażnik taki chyba standardzik. A z przodu co jest tutaj do otwierania? Jest na pewno. Jakieś poduchy, w ogóle tutaj G P S-ik. No, wygląda całkiem nieźle, nie? Tak myślę. Wy- wygląda całkiem okej. Szczególnie z takim tablecikiem w zagłówku, nie? To już w ogóle koks. Dobra. Kolejna próba dla pana policjanta na, na złapanie mnie. Dobra, policjant, dawaj, dajesz tam. Dobra. Ej, gdzie jest policjant? Dobra, biorę policjanta na przejażdżkę. A także lecimy gdzieś na lewo. Okej, tędy. Dobra, panie policjant, ale wjedź pan normalnie, okej? Żeby był pościg, żeby w ogóle były emocje, fajnie. Bo ja sobie tak jadę. Panie, nic tu się nie dzieje z pana strony. O kurczę, dogania mnie.
Ty gościu! Nie! O ku... O ła, a ła! Ale załatwił nas policjant! Dobrze siedział ten, że młody siedział z tyłu, nie? O kurcze, aż mi się... Chociaż ty, z tyłu też zgniotło nieźle. O, żeż ty. Ej, to w ogóle wgniotło ten samochód bardzo nieproporcjonalnie do tego, z jaką on prędkością jechał i w ogóle jaki to jest samochód, nie? Patrzcie, jak wygięło, przecież to wygląda, jakby z trzysta na godzinę dostał, a nie stówą jechał ledwo. Ty, ale przygniótł ten brytyjski policjant. Masakra, ej, dobra. Tego to się, tego to się nikt nie spodziewał. Dobra. Okej. Co, gonisz? Nadganiasz, typie? Oj, nie zdążę skręcić. Ej, dobrze policjant sobie tu poradził. Ja też nie chciałem tutaj oczywiście przytryhardować, bo... O, dobra, zróbmy to. Po prostu szybkie zgubienie tej policji. Szybki challenge'yk. Dobra. Lekko skręcamy. Lekko skręcamy, lekko skręcamy. I zobaczymy, gdzie będzie policja w tym momencie. Ty, no jedzie tuż za nami w teorii. Ale to tylko w teorii. W praktyce ma się na pewno dużo gorzej ta policja. Dobra, no weźcie w coś walnijcie, ale nie we mnie. Dobra, szybki start mamy. Policja gdzieś pojechała do tyłu. Dobra, mamy to. No i punkt dla mnie w takim razie. Dobra, sto osiemdziesiąt tam prawie było na liczniku. Dobra, czyli teraz tak, e, zatrzymaj A I. Teraz to ja jestem policjantem, także uciekaj. Run. Dobra. Proszę się zatrzymać. Jest pan... E, jest pan zatrzymany za nielegalne posiadanie licencji zawodowego kierowcy. Dobra. O kurcze, pieczone, czekajcie. Jest pan zatrzymany pod wieloma względami. Rozboi, rozboje, kradzieże, przeloty. W biały dzień. Tak nie wolno. Dobra. Okej, ten samochód jednak, którym teraz jadę, też nie jest najlepszy. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek skręcanie, czy, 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 czy coś. Czuję, że prędzej mnie w tym samochodzie skręci, niż on dobrze zakręt wykona.
Dobra. O kurcze, pieczone. Ty, ucieka nam. Musimy jakiś sposób ogarnąć. Mm. Czekajcie już. Bierzemy tutaj gościa. Dobra, od razu go łapmy przede wszystkim. Ja pierdzielę, ale mi się skręciło źle. Dobra, wypchałem go trochę. Nic mu nie zrobiło to wypchanie kompletnie. Dobra, dziadu, ale wiemy, gdzie jedziesz. Ta droga prowadzi tylko w jedno miejsce. Do wyjazdu tutaj. O kurcze pieczone, dobra, jednak pojechał inaczej. Bo ten wyjazd prowadzi już do wyjazdu z miasta. Czy z miasteczka bardziej. Kurczę, z tymi sygnałami dźwiękowymi to on bardziej wie, gdzie ja, ja jestem, niż ja wiem, gdzie on jest. Bardziej mi to przeszkadza niż pomaga, mam wrażenie. Dobra, wyjechał chyba na długą prostą. Let's go! Lecimy za nim. O, tu jakiś zakręt jest. Dobra. Oj! Karamba! Było blisko, było blisko, żeby się rozwalić. Ty, ale on jakoś nadzwyczajnie dobrze jedzie teraz, nie? Tym merolkiem. No dobra. Nie dogonimy go tak łatwo w takim razie. Spróbujmy jeszcze jakoś inaczej. O, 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 o. O. Dobra. Łapy, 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 typie, łapy! Rączki! Rączki, typiarzu. Kurczę, uciekł. dwa dwa trzy do dwa dwa sześć. Podejrzany Mercedesem ucieka. W stronę jednokierunkowego przejazdu. Odbiór. Ja pierdzielę, a mi ucieka, ale... Samochód. Nie mogę nim jechać normalnie, no. Ej, giga ciężko będzie, powiem wam. Myślałem, że łatwiej będzie, szczerze. Dobra, ciężko go jakkolwiek przestawić aktualnie. Dobra, to było tak zwane ryzyko podjęte. Ryzyko operacyjne. Dobra. Dawaj, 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 gościa. Ty, w ogóle widziałem ostatnio w Przemyślu taki samochód, on się nazywał chyba nawet do... Czekaj, czekajcie, res... Dog Rescue? Albo Dog... Pa... Nie Dog Patrol. Ale był właśnie taki, miał takie barwy e, brytyjskiego radiowozu jakiegoś. Miał Rapid Response, o, na pewno, czyli że pewnie natychmiastowy, natychmiastowy odzew, natychmiastowa pomoc.
I było coś z dogiem jeszcze, nie? I się zastanawiałem na początku, czy to jest, nie wiem, są służby, które zbierają e, bezdomne psy gdzieś, wiecie, z pola, czy, czy to są służby po prostu, które należą do składu policyjnego, aczkolwiek a, posiadają u siebie, to jest jednostka z psami, o. Ciekawe w sumie, jeżeli ktoś z was wie, to był Fordzik taki e, vanowy, nie? Więc może komuś to pomoże. Dobra. Nie wbiliśmy się na bok przynajmniej. Ej, powiem wam, tym Hirochim C C F M się tak łatwo nie jeździ. Ciekawe, jakby to było w drugą stronę, nie? Gdy policyjnym merolkiem śmignąć Hirochiego. Ja myślę, że wynik byłby od razu znany. Ja pierdykam, no jaja se robią. Widzowie, ta gra robi sobie dzisiaj ze mnie jaja, zdecydowanie. No nie, ten samochód już nie jedzie. Ja ledwo cokolwiek palnąłem na start gry. Dobra. Ja pierdzielę, dobra, ale mamy go chyba. Dobra, łapy, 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 typie, łapy, łapki. Dobra, mamy go. W końcu udało nam się Merolka złapać. Ja pierdzielę, ile, ile nam z tym zeszło. To jest pierwsza próba i to jeszcze najgorsze, bo to jest taka trochę tryhardowa próba, nie? Zatrzymałem go zaraz na, na początku rozgrywki praktycznie też. Dobra. No jedź, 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 jedź. Chłopie, co ty robisz? Dobra, on jedzie znowu, jak zwykle, tą samą trasą. Dobra. Powiem tak, solo się nie ustawimy, żeby go zablokować. Tutaj potrzebowałbym co najmniej, myślę, dwóch samochodów, żeby to zrobić. Jest też za mała trasa, żeby tego gościa, wiecie, nadrobić, nadgonić i mu jakieś P I T sprzedać takie mocarne, nie? Dlatego jedyna ta tryhardowa metoda to jest taka, żeby na początku, wiecie, wpaść i gościa rozwalić. Dobra, typie. Dobra, pytanie, ile on jedzie na godzinę? A kij to. Kij to bombki strzelał po prostu.
No nie. Ja sobie rozwalam za każdym przejazdem przez ten krawężnik coś. Dobra. Gościu. Dobra, to jest drugi raz, kiedy udało nam się go zatrzymać. I powiem wam więcej, ja sobie zrobię tutaj nawet jakiegoś ładnego screenka już do tego, bo to, to się nie zdarza zbyt często, żeśmy byli go w stanie zatrzymać, tego Merolka. A dokładniej to był drugi, drugi taki przykład, kiedy się udało. Ty, ale gość zastosował taktykę pierwszy raz w sumie, że się nie ruszył z respa na samym starcie. Pewnie A I się rozwaliło na start. Dobra, ale idziemy, ale idziemy. No i tak sobie, proszę państwa, radzi właśnie policja w tych czasach z Mercedesami. No nie radzi sobie, szczególnie z takim pewnie dobrym kierowcą, który siedzi tutaj za kierownicą i po prostu jeździ tym Mercedeskiem. Także ja dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.